Dzień dobry. Każdego roku kilkaset osób dołącza do mojego programu biznesowego RBC Master Business Training. Dołączają do niego zarówno przedsiębiorcy, jak i ludzie, którzy pracują na etat, a także ci, którzy dopiero szukają pomysłu na siebie. Wielokrotnie pytacie mnie, Kamila, ale co dzieje się z nimi potem, kiedy już ukończą ten program? Jak wygląda ich życie? Co daje im dołączenie do takiego programu Master Business Training? Kilkoro z nich postanowiliśmy zaprosić po to, aby zapytać ich, przeprowadzić z nimi wywiady, zapytać ich o to, czym dla nich było uczestnictwo w Master Business Training i jaką przeszli transformację mastera. Zapraszam Cię serdecznie do obejrzenia wywiadu.
Rafał, powiedz, jak poznałeś Kamilę Rowińską?
Kamilę Rowińską poznałem na jednym ze szkoleń, na które zaprosiła mnie moja małżonka, za której bardzo serdecznie dziękuję za cały pakiet mastera, który wykupiła. I to było szkolenie sprzedażowe, mistrz sprzedaży. To było moje pierwsze spotkanie z Kamilą w ogóle. Do tego momentu słyszałem tylko jakąś relację od mojej żony. Żona opowiedziała mi również część historii życiowej i biznesowej Kamili po tym szkoleniu. I muszę powiedzieć, że oczywiście osobowościowo i tak oceniając tę historię też zainteresowałem się Kamilą, w sensie no dotarło do mnie, że pewnie to jest ciekawa, interesująca osoba. Natomiast na samo szkolenie poszedłem z dużą dozą sceptycyzmu. Miałem już doświadczenia z innymi coachami, z innymi trenerami. Efekt był różny, na ogół to sucha teoria gdzieś tam przekazywana podczas szkoleń czy podczas spotkań ze słuchaczami, która niedużo wnosi. Jeżeli jej nie przyswoisz, jeżeli sam nie poćwiczysz to i nie zrozumiesz tego, co ci trener i coach przekazuje, to tak naprawdę w twoim życiu się nic nie zmienia i możesz odhaczyć sobie w swoim CV kolejne szkolenie, kolejne spotkanie z trenerem, coachem. Tylko co z tego?
Co takiego było, Rafał, w tych szkoleniach Kamili? Co ją wyróżniało od tych, na których byłeś?
Jako pierwsze szkolenie odbyłem z mistrza sprzedaży, to głównie ze względu na to, czym się wtedy zajmowałem. Prowadziłem zespół sprzedażowy w firmie informatycznej i czułem, że jest mi to potrzebne, żeby się doszkolić w tej materii. I jak spotkałem Kamilę, to pierwsze wrażenie, jakie zrobiła, to silnej, mocnej kobiety, bardzo takiej zdecydowanej, budującej dystans, tak przynajmniej mi się wydawało. I to są takie osoby, przed którymi czuję się respekt. I taki respekt ja również przed Kamilą poczułem. I nagle jak zaczęła prowadzić zajęcia, Panować nad setką osób, która była w sali, traktować każdego w sposób indywidualny, nagle okazało się, że jakby sposób przekazywania wiedzy jest zupełnie inny.
Mhm.
Kamila przekazuje nam na szkoleniach wiedzę praktyczną, pokazuje mechanizmy, uczy tych mechanizmów i zmusza wszystkich uczestników do tego, żeby sami odkryli w sobie drogę dojścia do.
Mhm. Mhm.
To jest unikatowa rzecz, uważam, którą Kamila ma.
Czy to był taki powód, dla którego właśnie zdecydowałeś się uczyć od Kamili? Jak zobaczyłeś te pierwsze szkolenie, przeżyłeś?
Gdybym poszedł na inne szkolenia, tak oceniając już cały kurs mastera, prawdopodobnie nie byłbym przekonany do końca.
Mhm.
To sprzedażowe spotkanie, te warsztaty sprzedażowe, one dały mi takiego powera wewnętrznego, ponieważ podczas tych 2 dni zmusiła mnie również Kamila do tego, żebym zajrzał w siebie, żebym popatrzył na siebie jak na człowieka, który ma określone wady, ma zalety, ma słabe, silne strony.
Mhm. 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 Mhm.
Również pokazała, że warto skupiać się i koncentrować na tych pozytywnych, warto sobie wyznaczać cele w każdej sferze życia i żeby z tych celów nie realizować. Nawet jeżeli mamy porażki w sprzedaży, bo nie zawsze ta sprzedaż kończy się tak, jakbyśmy chcieli, to nie należy się poddawać, należy wyciągać wnioski, uczyć się, iść dalej.
Mhm. Mhm.
Bo to jest klucz do sukcesu i to mi dało tak naprawdę takiego ogromnego powera do tego, żeby kontynuować.
Mhm. To w takim razie, które szkolenie, Rafał, jakby biznesowo najszybciej wdrożyłeś i wpłynęło na rozwój Twojej firmy?
Mistrz sprzedaży
Mhm.
i drugie, które też wywarło na mnie ogromne wrażenie, to było szkolenie poświęcone budowaniu wewnętrznej siły.
Mhm.
Tej wewnętrznej siły na ogół nam brakuje. To się oczywiście bierze stąd, że wychowujemy się w różnych środowiskach, wyrastamy w różnych grupach społecznych i niekoniecznie te grupy społeczne są zainteresowane tym, żeby nam przekazać takiego wewnętrznego powera do tego, żeby osiągać sukcesy na co dzień, żeby te sukcesy dostrzegać.
Mhm.
To szkolenie pokazało mi również to, że w swoim życiu osiągnąłem bardzo wiele i to, gdzie teraz jestem, to jest naprawdę ogromny sukces.
Mhm.
Patrząc na to, gdzie zacząłem. Do tego szkolenia oczywiście wiedziałem, jaką drogę przeszedłem, bo każdy zna swoją historię dosyć dobrze i mogłem spojrzeć na swoje życie w sposób
Mhm.
mniej, bardziej krytyczny, ale generalnie doceniałem to, co osiągnąłem, ale nie dostrzegałem tych małych sukcesów wszystkich po drodze albo zapominałem o nich bardzo szybko, a to pamięć o tych małych sukcesach buduje w nas poczucie wewnętrznej siły, która nam jest potrzebna nie do tego, żeby zmierzyć się z historią, tylko do tego, żeby zmierzyć się z wyzwaniami, które przychodzą dziś, jutro, pojutrze.
A czy nauczyłeś się też doceniać i być wdzięcznym? Właśnie dzięki temu, że Kamila wprowadza ten element afirmacji czy sesję wdzięczności?
Tak, tak, to było potrzebne, to jest potrzebne i to ma silny związek z tym, żeby pamiętać o tych wszystkich swoich sukcesach, o tym wszystkim, co się ma, bo to tak naprawdę pozwala nam również pójść dalej. Bez takiej wdzięczności, bez poczucia zadowolenia, tak naprawdę nigdy nie mamy do końca takiej pełnej akceptacji samego siebie, a jak człowiek sam siebie nie akceptuje, to go środowisko nie akceptuje. Jak jest brak akceptacji, to ma to ogromny wpływ również na sposób postrzegania ciebie jako partnera w biznesie, jako człowieka sukcesu. To wszystko się przekłada na nasze wyniki w życiu codziennym, w biznesie.
Skoro mowa o wynikach, Rafał, jakie były wyniki <laughs> w Twoim biznesie? Jakie efekty przyszły po tych szkoleniach biznesowe?
Prowadząc własną firmę, człowiek chce jak najszybciej, jak najwięcej i oczywiście to wszystko odbywa się kosztem życia prywatnego, ale również trzymając zbyt dużo kontraktów w firmie, można doprowadzić do takiej sytuacji, że nie każdy kontrakt zostanie obsłużony we właściwy sposób. Ja po szkoleniach nauczyłem się zarządzać sobą w zupełnie inny sposób. Ja już nie pracuję teraz w weekendy. Do szkoleń bardzo rzadko miałem wolne weekendy, bo w międzyczasie dostałem również angaż w firmie informatycznej, która mnie dodatkowo angażowała, więc swój własny biznes robiłem nocami lub w weekendy. Po szkoleniach ja już nie pracuję w weekendy. W weekendy mam czas dla siebie, dla rodziny. Ba, ten czas da się również wygospodarować w ciągu tygodnia, żeby z rodziną również trochę więcej czasu pospędzać. Zacząłem również patrzeć trochę inaczej na kontrakty, które pozyskuję. To To ja dokonuję tej selekcji, to ja zacząłem się trochę lepiej cenić na rynku, zacząłem dostrzegać swoje silne strony, których nie ma konkurencja. I ta przewaga kosztuje oczywiście, za jakość trzeba płacić.
Czy zmieniłeś swoje stawki godzinowe? Kolejkę po konkretne kwoty też?
Też ustawiłem się trochę w innej kolejce.
O, właśnie. No.
I to jest oczywiście związane z celami, które człowiek sobie gdzieś tam w głowie kreśli.
Mhm.
I również związane jest z tym, że jestem bardziej świadomy biznesu.
Mhm.
Wiem dokładnie, jak to działa, jak to będzie działać i staram się oczywiście zawsze trzymać jak najwyższą jakość moich usług.
Mhm.
Nie biorę wszystkiego, zostawiam też innym, tym, którzy <laughs> mają trochę inną jakość.
Dzielisz się.
Dzielę się rynkiem, ale to mi daje taki oddech i miejsce na to, żebym mógł się zająć i poświęcić też innym celom, innym sferom życia.
Mhm. Mhm. Ja to tak odbieram, że znalazłeś taki balans pomiędzy pracą, a pomiędzy tym, że masz ten czas wolny teraz dla siebie, dla rodziny.
Tak, dla siebie, dla rodziny,
Mhm. Na pasje swoje.
na swoje pasje, tak.
Mhm.
To człowiek musi mieć zajęcie poza pracą, żeby móc odreagować.
Mhm.
Każda praca rodzi gdzieś tam stres, który wiąże się z tą całą niepewnością, która nas gdzieś tam spotyka
Mhm.
i ze strachem przed podejmowaniem decyzji. Bo każda decyzja biznesowa ma wpływ na to, jak funkcjonujemy w przyszłości.
Mhm.
I ten strach buduje w nas jakieś takie napięcia, które gdzieś trzeba rozładować. Dobrze mieć jakąś aktywność fizyczną, jakąś pasję.
A jaka jest Twoja aktywność fizyczna, skoro o niej mowa?
Siłownia, ćwiczenia codzienne.
Codziennie ćwiczysz?
Codziennie.
Mhm. Powiedz, Rafał, jak Ci przychodzi tak od razu jedna rzecz, której nauczyłeś się od Kamili Rowińskiej, to co to jest?
Doceniać to, co się ma w życiu. To jest ogromny potencjał. Dla osób, które słuchają tego nagrania, czy oglądają to nagranie, powiem trochę może o swojej historii, ponieważ to, co mówię, to wydawałoby się, że nie jest nic nadzwyczajnego. Natomiast wszystko zależy od tego, gdzie się zaczyna.
Mhm.
I ja zacząłem bardzo bardzo nisko. Pochodzę z rodziny biednej, wielodzietnej, dotkniętej różnymi problemami i tak naprawdę mojej rodziny nie było stać na to, żebym skończył studia.
Mhm.
To upór mojej mamy, mojej babci, mojej cioci doprowadził do tego, że te studia skończyłem. Skończyłem stosunki międzynarodowe, skończyłem moją germanistykę ulubioną, ale skończyłem również MBA.
Mhm.
I to wszystko dzięki temu, że gdzieś tam postawiłem sobie w tyle głowy za cel życie na określonym poziomie.
Mhm.
Zacząłem coraz więcej od siebie wymagać. To się oczywiście odbywało kosztem czegoś, bo zamiast siedzieć godzinami w pubie ze znajomymi, to ja się uczyłem, tak?
Mhm.
Albo pracowałem, żeby móc się utrzymać podczas studiów. Więc ta ścieżka tej mojej kariery zawodowej to na początku to był splot różnych zdarzeń, różnych wyzwań, z którymi musiałem się zmierzyć, ale dzięki temu, że się nie poddałem, jestem tu, gdzie jestem i patrzę na całe swoje życie jako na życie, które jest obarczone sukcesem.
Mhm.
W zasadzie mogę powiedzieć, że wszystkie cele, które sobie w życiu postawiłem, osiągałem, więc mogę spokojnie powiedzieć, że jestem człowiekiem sukcesu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Cele takie kreślę również na przyszłość. Skończyłem mastera, ale z Kamilą współpracuję dalej.
Mhm.
Kamila jest moim mentorem, jest moim coachem i pracujemy nad kolejnymi projektami życiowymi, moimi oczywiście.
Mhm. Mhm.
Bo człowiek dopóki żyje, powinien mieć wyzwania, powinien mieć cele, powinien mieć nakreśloną ścieżkę i mieć oczekiwania, głównie od siebie.
Mhm.
Jak tych oczekiwań nie ma, to rodzi się jakaś zgorzkniałość, pretensje do całego świata, że ci mają, ci nie, ja nie mam, to by się udało, mnie się nie udało. W życiu się nic nie udaje.
Mhm. Mhm.
Wszystko, co mamy, to jest wynik ciężkiej pracy i poświęceń. I tego się nauczyłem od Kamili. Zresztą Kamila jest świetnym przykładem kobiety sukcesu, która też miała niełatwy początek, a jest jednym z najlepszych, jak nie najlepszym coachem w Polsce.
Mhm. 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 Czy to jest tak, Rafał, że w tej trudnej twojej sytuacji, powiedzmy rodzinnej i na starcie, wziąłeś po prostu pełną odpowiedzialność za swoje życie?
Tak, ja musiałem wziąć tę odpowiedzialność. Nikt, znaczy ja tak czułem, że albo to zrobię i zmienię całe swoje życie,
No właśnie. Mhm. Mhm. Mhm.
albo życie przepłynie tak, jak obserwowałem to wśród znajomych, kolegów, Także podjąłem decyzję. Ta decyzja była trudna, bo nie mając środków na życie, pojechałem do dużego miasta na prywatną uczelnię, ponieważ to był jeszcze czas, kiedy się zdawało egzaminy na uczelnie państwowe i nie dostałem się na uczelnię państwową, więc wybrałem uczelnię prywatną. Wiedziałem, że to będzie trudne, ale wiedziałem, że dam sobie radę i jestem tu, gdzie jestem.
Jesteś człowiekiem sukcesu? Tak jak powiedziałeś, to nie ma, bez wątpliwości, tak.
Oczywiście, że <laughs> jestem człowiekiem sukcesu.
<laughs> Aha.
Ten sukces zawdzięczam również mojej żonie, która też podjęła w pewnym momencie decyzję, bo gdyby nie jej decyzja o zakupie pakietu Master podczas szkolenia, nie byłoby mnie również tutaj dzisiaj, nie rozmawialibyśmy o mojej transformacji. Jadąc na nagranie, tak sobie pomyślałem, że w zasadzie moim sukcesem rządzą kobiety. To znaczy najpierw wsparcie mamy, babci, cioci, później moja żona, która dokonała już dwóch transformacji w moim życiu i teraz Kamila, która dokonuje tej transformacji biznesowej. To jest też ważne, żeby takie osoby dostrzegać, doceniać, być wdzięcznym za to, że w ciebie wierzą, że we mnie wierzą, bo bez tej wiary trudno byłoby zrobić kolejny krok.
Pięknie to tak podsumowałeś. Ja to tak odbieram, że za Twoim jakby sukcesem stoją po prostu mądre kobiety, które Cię wspierały, a Ty jesteś fantastycznym mężczyzną, który potrafi się do tego po prostu przyznać i powiedzieć to.
Ja nie mam z tym problemu.
<laughs> Jak widać na załączonym obrazku. Rafał, tak na zakończenie, z perspektywy tego właśnie, że jesteś już masterem i dalej się rozwijasz z Kamilą, komu byś polecił pakiet szkoleń mastera?
Wszystkim tym, którzy nie wiedzą, co zrobić w życiu i ze swoim życiem przede wszystkim. Nieważne jest to, gdzie zaczynasz, nieważne jest to, ile teraz masz, ważne jest to, co chcesz osiągnąć w życiu. Historia pokazuje, że wielkie majątki rodzą się czasami z ogromnej biedy. Wszystko to wszyscy ludzie, czy zdecydowana większość osób, która odnosi sukcesy w życiu, odnosi te sukcesy tylko dlatego, że sama w siebie wierzy, że ma odpowiednio poukładane priorytety w głowie. Wszystko się zaczyna od głowy. Jak chcesz zmian, zacznij od siebie. To oczywiście proces bardzo bolesny, bo praca nad sobą boli, ale warto.
Czyli warto. Czy sukces rodzi się w bólach?
Wszystko, co najlepsze, rodzi się w bólach.
<laughs> No tak. Rafał, ja Ci bardzo dziękuję za tą inspirującą rozmowę i życzę Ci wszystkiego, oczywiście wszystkiego dobrego i żeby Twój rozwój dalej z Kamilą oczywiście był satysfakcjonujący.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.